Witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku. Dziś odcinek wyjątkowo nie w niedzielę, a w czwartek. Z tego powodu, że właśnie wystartował Tour de Odra, czyli cały urlop właśnie na wodzie, aby nagrać dla Was bardzo ciekawe sytuacje, bardzo ciekawe filmy. Mam nadzieję, że będzie to coś innego. Urlop to czas, żeby wyjąć kij z tyłka i podejść do wszystkiego na luźno. Poprzedni film był bardzo fajnie odebrany, więc pomyślałem sobie, że pokażę Wam, jak wyglądają właśnie filmy, które są nagrywane tak na surowo, abyście zobaczyli, jak naprawdę wygląda atmosfera na łodzi wyhaczone. Także co, zapraszam Was tylko do subskrypcji kanału, no i zaczynamy. Jest rybka. No chodź tutaj. Ślicznotka. O, nie jest duży, ale jest. Są dzisiaj w żerze. <laughs> No chodź tu, glizdo. Epsa. No chodź tutaj, bo się nie będę z tą bawił. Gdzie mu? No. I rybka wraca. Wraca. Wracaj, żarłoku. I żryj dalej. Zżeraj im te leszcze. A, i poszedł. Młody osobnik szybko się regeneruje, więc popłynął praktycznie od razu. Czekaj, bo to tajne miejsce, kurczę, trzeba nagrywać z góry.
To fajne miejsce.
<laughs>
Łot rybiałka.
Się <laughs> odpalił.
Proszę bardzo, ła.
Przepraszam, nie chciałem.
Odpalony. Ale ładnie mi wziął, ci powiem, ładnie. Tak powiem ci.
Tak się łowi.
Wziął tak książkowo.
Książkowo?
Książkowo.
Książkowo, jak to książkowo?
Tak, szybko.
<laughs> A właśnie.
Dostojnie poszedł.
Poszedł ładnie, no. Piąteczka, stary. Nagrywaj tak, nagrywaj tak. Niech widzowie popatrzą. Staraj się nie machać dzbanem.
Oj, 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 czekaj, czekaj.
Ładny. Podebrać ci?
Jo, jo.
Czy sam sobie podbierzesz?
Nie, podbierz. Ja lubię, jak ty podbierasz.
Lubię.
<laughs>
<laughs> Lubisz, jak ci podbieram?
Ale tylko ryby. Temu na razie jeszcze nie jest chętny, wiesz? Na towarzystwo.
Ale nie jest duży.
No, nie jest duży. Ale fajnie walczy. Umiejętnie tak.
Bo to jest syn profesora.
To jest młody sprinter.
To jest syn młodego profesora.
Moż, kolego. A nie jest aż taki zły. Jak go mówili.
120.
Chłopie, książkowo.
Książkowo w kącik.
Malutki. Oj, ja, dzięki. Ja pierdolę. Kurwa. Ale nas chlipnął. Jestem i mnie nie ma.
No i teraz go dotknę i znowu będzie samo.
Dobrze, że w drugą stronę.
Zrywa zajebał. Gdzie to jest?
<laughs>
<laughs> Jak surykatka. Gdzie?
Dobra, bierz go teraz.
No tu jest.
Bierz go! Już jest twój.
Jeszcze nie. I nie bijemy ryby, bo to jest najważniejsze. Ludzie sobie, bardzo często widzę ludzi tak, jebu, takiego dzbana. A tak naprawdę wystarczy go tylko dotknąć.
Dawaj. No.
I już jest dobrze. O, jeszcze, ostatni raz. I już jest nasz. Mam pewny chwyt, tylko wyśliznął mi się teraz.
No bo on je obślizguje.
<laughs> Do szufladki, do szufladki, do szufladki.
Ale na kotwicę. Masz? Nie masz?
No nie.
Dobra, teraz. Proszę.
Świnia, no. No świnia. <laughs> No chodź tu, za daleko.
Grzegorz, teraz. Do szufladki.
Cześć. I znowu ten kołowrotek.
Nie wiem, gdzie jest są. Trzymasz go?
Tak.
Bo już zluzowałem to wszystko. Plecy się troszkę pękły. No ale przy weekendzie mogą.
Wiesz dlaczego?
Bo ja wiem.
Bo łaziłem i nie mam majtek.
Miał suma, wszedł do wody, ale mu się zakręcił i mu galoty ściągnął. Chciał ubrać na czepek, jako czepek coś chciał założyć.
Na uczepek.
No, a ty wyciągasz go czy za czym czekasz?
Ziomuś, wracasz do wody. Piękna ryba. Przybijesz pionę na koniec? Foty zrobione, ryba wraca do wody. A, piękna. A, spadaj, ziomek. Wiesz, że ja cię poznam? Jesteś tak charakterystyczny. Szybko cię poznam. Zobaczymy, czy się nagrywa. Nie jestem pewny. Dobra, nagrywa. Okej. Jedno oko paskudo. A, szedł. Moi drodzy, film już za nami. My zmierzamy w dół rzeki, płyniemy dużo niżej, aby zobaczyć, co się będzie działo. Z każdym dniem będziemy przesuwać się coraz dalej i coraz dalej. A na tą chwilę po prostu zapraszam Was do komentowania, lajkowania, subskrybowania kanału, abyście nie opuścili wszystkich odcinków, które będą teraz nagrywane. Zapraszam Was na moje media społecznościowe. No i co? Do zobaczenia nad wodą. Cześć!